Kolejną placówką edukacyjną z terenu miasta, która postanowiła zaprezentować swoją ofertę kształcenia gimnazjalistom, jest Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa. We wtorek szkoła zorganizowała dzień otwarty skierowany do potencjalnych kandydatów.
Staramy się zaprezentować naszą ofertę uczniom gimnazjum z Jaworzna, ale także z miast ościennych. Mamy dużo już absolwentów i uczniów, którzy uczą, przyjeżdżają do nas z Chrzanowa, z Mysłowic, z Sosnowca. Chcemy pokazać im, czym się zajmujemy, co uczymy, w jakich warunkach pracujemy. No i to, co najlepsze w naszej szkole, chcemy im pokazać.
W ramach dnia otwartego przygotowano szereg atrakcji. Tuż przed wejściem można było obejrzeć pokaz samoobrony w wykonaniu klas mundurowych. Zajęcia dla uczniów prowadzi mistrz Łukasz Proksa, który przygotowuje ich do pracy w wojsku czy choćby policji.
Zajmuję się przede wszystkim sportami walki, dlatego tutaj zmodyfikowałem ten program szkolenia pod techniki wojskowe, prawda, pod techniki interwencji, które w przyszłości będą mogli wykorzystać w służbach mundurowych, policja, wojsko, Straż Miejska.
Po obejrzeniu pokazu można było być pod wrażeniem umiejętności uczniów. W budynku przygotowano kilka stacji. Obecni byli aktualni uczniowie szkoły oraz absolwenci.
Wybrałem profil mundurowy, jest to liceum ogólnokształcące o profilu mundurowym. Wybrałem ten profil ze względu na samą, samą myśl o tym, że będę chodził w mundurze, tak? I bardzo mnie kręci y, wojsko. Ogólnie chciałem poznać wszystkie zasady, jakie panują w wojsku, całą musztrę.
Szkoła ładna, dobrze przygotowała mnie do matury. Wszystko zaliczyłem bez problemu. Teraz studiuję na W F-ie w Katowicach. Gdzieś tam dalej wiążę swoje zainteresowania i pasje związane z, z ratownictwem, jak i z jednostkami mundurowymi.
Kandydaci mogli skorzystać również ze strzelnicy i sprawdzić, czy mają sokole oko.
Podoba mi się, idę w tym kierunku. Wojsko, policja, jeszcze nie jestem pewna, ale dobrze jest. Radzimy sobie jak chłopcy.
Dostępne były także pracownie. Jedna z najciekawszych to ta, w której uczniowie uczą się obsługi drukarki trzy D. Sami projektują elementy, które drukarka ma przygotować.
W związku z tym, że rozwijamy się cały czas, infrastruktura informatyczna idzie do przodu, poszliśmy też z takim elementem, mówimy, aby nasi uczniowie zwrócili uwagę, co jest na dzień dzisiejszy na rynku, czyli na nowe technologie, na nowoczesność. Uczniowie nasi modelują w trzy D, zarówno w programach blenderowskich, czyli to jest takie open source'owe oprogramowanie, które, dzięki któremu tutaj wykonują własne projekty.
W kolejnej sali gimnazjaliści mogli dowiedzieć się, czym jest Młodzieżowa Służba Ruchu Drogowego i jakie sukcesy posiada.
Współpracujemy z Komendą Miejską Policji, z Wydziałem Ruchu Drogowego. Tutaj serdeczne podziękowania dla pana komendanta i pana komisarza Konopackiego, którzy sprawują nad nami nadzór merytoryczny. Młodzież w ramach tych zajęć uczestniczy w zajęciach praktycznych i teoretycznych z policją na terenie szkoły i poza szkołą. Bardzo duże Sukcesy tutaj mianowicie Mistrzostwo Młodzieżowych Służb Ruchu Drogowego na terenie województwa śląskiego. Pierwsze miejsce indywidualnie, jeżeli chodzi o kierowanie ruchem, i pierwsze miejsce ze znajomości przepisów ruchu drogowego.
Oferta edukacyjna Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa jest bardzo szeroka, począwszy od klas policyjno-mundurowych w czwartym Liceum Ogólnokształcącym przez kierunki technik informatyk, technik handlowiec i technik logistyk w technikum numer dwa oraz mechanik monter maszyn i urządzeń, sprzedawca i klasy wielozadaniowej w Z S Z numer dwa. Ze szczegółową ofertą kształcenia placówki można zapoznać się na stronie internetowej w w w kropka z s p dwa kropka jaworzno kropka p l.